Wczoraj rozpadła się niemiecka koalicja rządząca, a więc stało się to, o czym mówiłem od samego początku jej powstania. Ten, kto śledzi moje wpisy, zna moje poglądy na ten temat. Chodzi tutaj o demokrację. W Niemczech w wyniku wyborów w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku największe poparcie zdobyły dwie partie. Dwie ta, dwa takie trzony to są całego społeczeństwa, które jakby reprezentują około pięćdziesiąt procent wszystkich wyborców. Poglądy pięćdziesiąt procent wyborców. To jest Unia C S U C D U i S P D. C S U C D U miało troszeczkę słabszy wynik, S P D miało wynik około dwudziestu pięciu procent, a więc te dwie partie powinny rządzić, żeby rządzenie miało jakieś znamiona w ogóle demokratyczne. Co się jednak w Niemczech stało? Stworzono coś anty, anty, anty-C D U C S U. I skończyło się to tak, jak widzicie. Najgorsze się to skończyło dla niemieckiej gospodarki, bo taka teraz S P D co zrobiło? Obudowało się jakąś koalicyjką, czyli właściwie zbieraniną, bo coś, co jest anty coś w demokracji, coś anty, no nie może, nie ma w ogóle racji bytu. I koalicyjką różnych partii, od lewa do prawa praktycznie, no i musiały te partie jakoś się podzielić tymi rządami. No nic z tego dobrego nie mogło wyjść. To nie jest to żadna merytokracja, nie jest to żadna demokracja, jest to po prostu zwykła jakaś ochlokracja. I zobaczcie, w trzy lata załatwili bardzo silną gospodarkę. No niemiecka gospodarka jest to gospodarka najlepsza w Europie. Natomiast o, to ma nasz no, najmłodszy, najmłodszy syn akurat się budzi, płacze, ale mam nadzieję, że nie płacze nad, nad tym, co się stało w Niemczech, dlatego że ma to być dla nas nauczka, a, a nie mamy po tym płakać. Stało się to, że zniszczono demokrację, zniszczono instytucje, a tym wszystkim to też zniszczono gospodarkę. Jak to się ma do Polski? Do Polski ma to się tak, że w Polsce myśmy powtórzyli ten sam błąd w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, tylko że my jesteśmy w znacznie gorszej sytuacji niż Niemcy. Dlatego, że w, Por- w Polsce te dwie partie, które dostały największą ilość głosów, to jest PiS i P O, one tworzą około siedemdziesiąt procent, reprezentują siedemdziesiąt procent poglądów wszystkich wyborców. Każda, każda z nich ma około trzydzieści pięć procent poparcia. I to samo, ten fakt powoduje, że nie da się demokratycznie doprowadzić do sytuacji, że jedna będzie rządziła bez drugiej. Inaczej mówiąc, jeżeli stało się to, co się stało, a Chodzi o to, że dzisiaj P O obudowało się jakimś planktonem, jakimś planktonem politycznym, tworząc zbieraninę anty-PiS na przykład, czy anty cokolwiek, to cokolwiek to by było, bo tak jak mówię, nie jestem w ogóle polityczny w tym sensie, że żadnej partii politycznej nie popieram, z każdą współpracuję, ale za żadną z partii ręki do ognia bym nie włożył, bo po prostu bym sobie ją sparzył. Z uwagi na to, że partie polityczne reprezentują, reprezentują tylko swój własny interes, a nie mój, ani też nie państwa. My musimy demokratycznie stworzyć sytuację, żeby te partie reprezentują swój interes, reprezentowały także państwo. I jak widzimy, w Polsce sytuacja jest o tyle gorsza, że mamy słabszą gospodarkę niż Niemcy. My, jak widzimy, ona już teraz po roku, po roku rządzenia tej zbieraniny, która, która została utworzona, już zaczyna się rozpadać, ale też mamy słabsze struktury demokratyczne, społeczne i, i to wszystko, co się za tym, za tym kryje, czyli ta, ta trójwładza. W tym momencie, kiedy dwie pierwsze władze zaczęły ze sobą walczyć, to, to trzecia, trzeci korzysta, czyli po prostu sądownictwo zaczęło, zaczęło zajmować się sprawami politycznymi, do czego w ogóle nie jest powołane, no ale to właśnie jest wynik i efekt tego, tej wojny, która nikomu w Polsce nie służy. I tak jak widzimy, w Polsce mamy słabość gospodarki, to zaczyna państwo się rozpadać, właściwie w przyszłym roku gospodarka runie. To już widzimy po budżecie, po wszystkich wskaźnikach, zresztą wszystkie założenia budżetowe, czy te założenia budżetowe, które są na przyszły rok, one są nierealne do spełnienia, w ogóle są, to, to jest w ogóle źle obliczone, a po drugie, nawet trzeba je naprawiać, te finanse. No i te nap- kiedy trzeba to naprawiać, te finanse? Nie za rok. Nie trzeba naprawiać już dzisiaj, dzisiaj podejmując jakiekolwiek działania, efekt będziemy ich widzieli za dwa trzy lata, a, a to właśnie, to one w ogóle nie są podejmowane. Dzisiaj zajmowane, zajmują się teraz te, te wszystkie partyjki, zajmują się po prostu roz, rozgrywaniem samych siebie i doszło do sytuacji takiej, dlaczego Polska jest w dużo gorszej sytuacji niż Niemcy. Dlatego, że tak jak powiedziałem, nie da się rządzić pomimo tej partii, ignorując ją, długą, dru-, największą partię w Polsce, czyli PiS, partię z największym poparciem, ani też nie da się rządzić już tym bardziej przeciwko niej. I, i jaki jest efekt wtedy? No oni to próbują, ale jaki jest efekt? Trzeba rządzić po prostu siłą, trzeba rządzić przemocą, trzeba rządzić łamiąc prawo. No to jest przeciwko demokracji, a tak jak ja powiedziałem wcześniej, ja jestem tylko yy, i wyłącznie demokratą i, i reprezentuję tylko tak by, jakby interesy demokratyczne, bo uważam, że demokracja jest najlepszym systemem. Yy, Na przykład, yy, żeby podać jakiś przykład, który to udowadnia, no to na czterdzieści pięć najbogatszych krajów według O E C D czterdzieści cztery są to demokracje. To już o czymś mówi.
I problem naszej demokracji jest taki, że dzisiaj, że oni nie zrozumieli tego, że po prostu nasze elity polityczne nie sprostały i też społeczeństwo po części dało się podzielić, dało się sobie wmówić, że ten to jest pisowiec, ten to jest jakiś tam inny, ale, ale część społeczeństwa, społeczeństwa dało się w ogóle ogłupić i zwulgaryzować totalnie. Zaczęli ludzie siebie, znaczy P O, tak, czy ta koalicja cała namawiała do, do jakichś obrażania, do nienawiści. No dzisiaj te wszystkie, jak widać tam z samochodów, te wszystkie osiem gwiazdek, tego zaczęło znikać. Ci ludzie zaczynają się tego wstydzić, co robili, ale też, ale też częściowo ten, ten radykalizm jeszcze jest do, obserwowany. A dla przykładu, na przykład dlaczego taka koalicja w ogóle nie może funkcjonować, to, to, to po prostu sprawa jest taka, jeżeli mamy ten to P O, które się obudowało jakimś, jakimś planktonem, który, który praktycznie nie reprezentuje jakichś większych, większych ruchów społecznych, no to on musi im za coś zapłacić, czymś. Czymś zapłacić za to, żeby oni ich popierali. No to zapłaci im na przykład za to spółkami, czyli miejscami w spółkach, płaci im za to miejscami w ministerstwach, przejmowane są całe ministerstwa. I teraz pierwszy z brzegu przykład to jest na przykład Ministerstwo Edukacji. Ministerstwo Edukacji, <laughs> praktycznie całym ministerstwem rządzi, rządzi partia, która, której poparcie wynosi tam w całej Polsce ona uzyskała milion osiemset tysięcy głosów. Czyli w zasadzie żadne, a tak naprawdę chce dotykać bardzo ważnych kwestii, które dotyczą każdego, każdego z nas, czyli edukacji, czyli naszej teraźniejszości i przyszłości. No i teraz jak widzimy, no nie ma, to nie jest to w ogóle możliwe, żeby, żeby ludzie takie coś zaakceptowali, taką sytuację, bo jest to sytuacja skrajnie niedemokratyczna po prostu, skrajnie niedemokratyczna, że partia bez reprezentacji społecznej zajmuje się tak ważną kwestią, gdzie my dajemy coś, co mamy najważniejszego, czyli do tych szkół posyłamy nasze dzieci. My nie możemy sobie pozwolić, że tam, załóżmy, no, tym wszystkim zaczyna o tym decydować, czego nasze dzieci są uczone partia, która nie ma poparcia, szerokiego poparcia społecznego. Podobnie jest we wszystkich innych dziedzinach. To był tylko jako, jako przykład, a więc uczmy się od Niemców, nie dajmy się podzielić, róbcie po prostu to, co ja, bądźcie, patrzcie sobie na to wszystko z boku. Ja oczywiście muszę jakieś tam od czasu do czasu wpisy robić na, w moim Facebooku, powiem wam zaraz dlaczego, takie, które przyciągają uwagę. No muszę to robić, bo ten mój Facebook jakoś żyje, ja nad tym troszeczkę pracowałem, ja mam w tej chwili w najlepszym momentach, w najlepszych momentach, w najlepszych dniach o najlepszej oglądalności mam ponad sto tysięcy wejść dziennie. No więc, żeby to żyło, no to ja muszę po prostu od czasu do czasu coś takiego wpuścić. Natomiast Tam z tego nie wynika, że ja jestem, <laughs> to mnie to zapisują do wszystkich różnych partii przeróżnistych, a po prostu nie, gdybym chciał, uwierzcie mi, to dawno był członkiem, nie wiem, tam PiSu, czy Konfederacji, czy czegokolwiek. Jeżeli jeszcze nie jestem, to znaczy, że tego nie chcę i, i po prostu się z tym nie identyfikuję. Co nie znaczy, że, że też krytykuję pewnego rodzaju posunięcia. A tak jak wspomniałem, Polska w tym momencie za tych rządów, za tych rządów, tej, tej zbieraniny, która się zebrała i powiedziała, jesteśmy anty i będziemy niszczyć, niszczyć y, największą partię w Polsce i ich zwolenników bez, jakby bez żadnej przyczyny, tylko dlatego, że oni są, no to, no to, to nie ma racji bytu i rozpadniemy się dużo szybciej niż Niemcy, a w tym momencie już jesteśmy rozgrywani i, i tak jak międzynarodowo rząd ten nie ma żadnego, żadnego uznania i będzie to, ten kryzys będzie jeszcze się pogłębiał, a zmiany są takie, że będą po prostu na tym korzystali inni, czyli na naszej kłótni będą korzystały inne narody, będą nas rozgrywały. Uczmy się więc od Niemców, pozbądźmy się szybko tej zbieraniny, ona jest szkodliwa dla kraju, zanim zniszczą całą gospodarkę i zanim doprowadzą nas do katastrofy. Cześć.